Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj pochylimy się nad niedojrzałością do małżeństwa. Poprzednio wymieniałem przyczyny trudności w budowie relacji małżeńskiej. Dzisiaj zajmiemy się pierwszą z tych przyczyn, niedojrzałością do małżeństwa. Otóż człowiek rodzi się niedojrzały, to jest oczywiste zupełnie. Człowiek rodząc się nie panuje rozumem i wolą nad swoim postępowaniem. Natomiast człowiek dojrzały, nie tylko dojrzały do małżeństwa, ale w ogóle dojrzały, musi przyjąć kontrolę, powinien przyjąć kontrolę rozumem i wolą nad swoim postępowaniem, nad swoim życiem. Czyli powinien rozpoznawać, co jest dobre, iść za dobrem, rozpoznawać, co jest złe i odrzucać zło. To jest taka idealna dojrzałość, że zawsze wybieram dobro, zawsze odrzucam zło. A jak jeszcze do tego mam dobrą Bożą hierarchię wartości, no to jeżeli zawsze wybieram dobro i zawsze odrzucam zło, no to jestem święty, tak? Niezależnie od kosztów, nawet za cenę życia. I teraz to człowiek, żeby chcieć podjąć trud wychowania siebie, trud dochodzenia do dojrzałości, bo to zawsze jest połączone z trudem, musi podjąć decyzję, że chce taki trud podjąć, bo to się samo nie robi. To z wiekiem, z kilogramami ciała człowiek nie staje się dojrzały oczywiście. On tam dostaje w jakimś tam momencie dokument dojrzałości, ale on nie znaczy jego dojrzałości osobowej oczywiście nic. Może być jak dziecko, są pięćdziesięciolatki, którzy zachowują się jak małe dzieci, które wszystko robią dla własnej przyjemności, w ogóle nie kontrolują rozumem, żadną refleksją pogłębioną swojego postępowania. Prawda? A więc najpierw trzeba chcieć wejść na drogę wychowania samego siebie, na drogę do własnej dojrzałości. I teraz problem jest w tym, że do tej pierwotnej dezintegracji, to się mądrze nazywa, tego rozbicia wewnętrznego na początku życia, my wierzący wiemy, że to jest skaza grzechu pierworodnego, i trzeba zająć jakąś postawę. I świat podpowiada taką postawę. Twoja natura jest bezpowrotnie zniszczona. Jesteś liściem na wodzie, bytem ku śmierci, atomem w naczyniu z próżnią. Nie masz żadnego wpływu na swój los. Twój los jest dawno zdeterminowany, zapisany w gwiazdach, a ty jesteś rzucony na ten nurt i musisz tak płynąć, jak ci zapisano, prawda? Jest potwornie pesymistyczna wizja człowieka, wizja, w której człowiek właśnie nie ma żadnego wpływu na swój los. Efektem przyjęcia takiej wizji, ludzie ją podświadomie przyjmują, że tak już musi być, że los jest zdeterminowany. Efektem przyjęcia takiej wizji jest potem chodzenie do wróżek. No bo jeżeli mój los jest zdeterminowany, to pójdę do wróżki, ona mi powie, to po co się będę męczył, prawda? A sprytna wróżka mniej więcej łatwo się zorientuje, co by klient chciał usłyszeć, a więc mówi to, co by chciał usłyszeć, za co klient płaci.
Odejdźmy, nie chcę się zatrzymać nad tymi negatywnymi, pesymistycznymi wizjami człowieka, bo tacy ludzie nie podejmą trudu samowychowania. Bo skoro jego los jest zapisany w gwiazdach, to po co ma się wygłupiać, w ogóle wysilać? Przecież tak nic z tego nie będzie, prawda? Otóż prawda jest inna o człowieku. Człowiek rzeczywiście ma naturę zranioną. Tak, przechodzimy do chrześcijańskiej wizji człowieka. Człowiek ma naturę zranioną, ale tylko zranioną. Rany są uleczalne i rany można leczyć. W jaki sposób? Za pomocą wysiłku, trudu własnego i za pomocą łaski odgórnej pomocy. Bo nasza zniszczona natura nie potrafi w pełni osiągnąć świętości bez pomocy. Gdzieś tam pewnie się niektórym kojarzy takie zdanie, łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Tak, do osiągnięcia pełnej dojrzałości, która w zasadzie jest świętością, jest potrzebna łaska. Nikt tego nie osiągnie własnymi siłami. Teraz ten trud samowychowania, decyzja najpierw, że tak, mam naturę zranioną, ale mogę się poskładać. Podejmuję trud, żeby w coraz większym stopniu mój rozum i wola panowały nad moim życiem. Jak to robić praktycznie? Ja już wspomniałem wcześniej o tym, żeby te dobre pomysły przekładać na czyny. Każdy czyn o charakterze ascezy, odmówienie sobie czegoś dobrowolnie jest przejęciem, w efekcie daje przejęcie kontroli nad sobą samym. Ja mam ochotę na cukierka, ale go nie zjadam. W związku z tym mój rozum i wola zapanował. Ale można to robić na rzeczach neutralnych, ale znacznie ważniejsze jest, żeby to robić na rzeczach nieneutralnych moralnie. Mam pokusę zrobienia czegoś złego, za co na przykład dostanę pieniądze, ale rezygnuję z tego na rzecz właśnie własnego wzrostu. Prawda? Świadomie nie wchodzę w coś, co byłoby przyjemne, czy dawałoby korzyści, ale czyniłoby mnie gorszym człowiekiem. A więc trzeba to sobie jakoś uświadomić i wymyślać czyny. Raz to jest ta dobrowolna asceza. Druga rzecz, bardzo prosta, która zwłaszcza polecam ją mężczyznom, którzy wychowali się bez ojca, mają taką skłonność do decydowania kobiecego na fali aktualnych uczuć. Planować sobie następny dzień na piśmie. Wypisuję sobie, co jutro zrobię. Nawet taka głupia rzecz. Wstaję powiedzmy o 6:15. Dzwoni budzik, właściwie nie muszę wstawać, nie chce mi się dzisiaj, mam trochę luzu, wstanę później. Ja się cofnąłem na drodze do swojego wzrostu, bo coś zaplanowałem rozumem, tak uznałem wczoraj wieczorem, a dzisiaj sobie moje uczucia to wykasowały ten pomysł, prawda? Być może to nie będzie miało żadnego wpływu na przebieg dnia, że zdążę wszystko zrobić, ale jest porażka, bo odstąpiłem od planu rozumu. Jeżeli ja zacznę pilnować rzeczy, które zaplanowałem, raz, drugi, piąty, dziesiąty, to ja uzyskuję coraz większą kontrolę rozumem i wolą nad swoim życiem. Aż w końcu stanę się tak dojrzały, tak dorosły, że zawsze potrafię pójść za tym, co rozum wskazał jako dobre, prawda? A odrzucić to, co rozum podpowiada, że jest złe. Tak jak powiedziałem, nie da się w pełni osiągnąć taką pełnej wolności, takiej świętości, że nawet za cenę życia nie odstąpię od świata swojej wartości. Nie da się tego osiągnąć ludzkimi siłami, dlatego potrzeba wsparcia. Oczywiście rozsądne pytanie może ktoś zadać, Jaki procent muszę mieć wkładu własnego, a ile mogę dostać w postaci łaski darmowej. Prawda? Oczywiście nie potrafię wyliczyć procentu, natomiast dam anegdotkę, która to bardzo ładnie ilustruje, pozwólcie, że ją opowiem. Nie możemy tak ciągle na smutno i na poważnie tutaj się spotykać. Anegdotka leci tak. Pewna pani, przeżywszy uczciwie swoje życie, poszła na drugą stronę. Zobaczyła drzwi do raju, no to pewnym krokiem prosto wali do raju. Uczciwie przeżyła życie, nie ma żadnych wątpliwości. A święty Piotr ją zatrzymuje, mówi chwileczkę, chwileczkę, to i punktacja obowiązuje. Jaka punktacja? No co dobrego w życiu zrobiłaś? No jak co dobrego? Całe życie wierna żona, matka, nie oszczędziłam trudu, wychowanie w obsługę całego domu. No dobrze, mówi święty Piotr, 10 punktów. Co jeszcze? Ona troszkę przestraszona, no to mówi, o wiem, mam syna księdza, taki oddany jest, z młodzieżą po górach chodzi, nie szuka wygody, nie szuka jakichś swoich przyjemności, jest dla ludzi, pobożny. No bardzo ładnie, mówi święty Piotr, to jeszcze 5 punktów. Co jeszcze? Ona coraz bardziej przerażona, że jakiś jeszcze zaczyna szukać w myślach, o, przypomina sobie, mówi, wiem, wiem, wiem. Pomagałam chorej sąsiadce. Całkowicie bezinteresownie, nosiłam jej jedzenie, sprzątałam, pomagałem się umyć. I to całymi miesiącami trwało. No, święty Piotr mówi, no bardzo ładnie, pod jeszcze dodatkowy punkt, a właściwie niech będzie 2 punkty. Kobieta tak niepewnym głosem pyta, święty Piotrze, a ile tych punktów potrzeba? <laughs> No, 10 000. Jezu miłosierny, ratuj. Na to święty Piotr, dziękuję, wystarczy. Tak, spodobało się Stwórcy, żeśmy się trudzili nad swoim wzrostem, ale spodobało się, żeśmy mieli tyle pokory, żeśmy Jego prosili o wsparcie. Popatrzmy, co robi syn marnotrawny przed powrotem. Pada na kolana, ojcze, zgrzeszyłem przeciwko Bogu i Tobie. I to wystarczyło do tego, że on został przyjęty w pełni, usynowiony ponownie, sygnet, ponowne prawo do spadku, szata. To wszystko są symbole, które wskazują, że został przywrócony do pełni łask. Do pełni łask. Ale nie zrobiłby tego w własnych siłach. Musiał gdzieś tam powiedzieć, uznać swoją winę, ukorzyć się przed Panem Bogiem. I to jest kwintesencja rozwoju człowieka. Że póki moja pycha mówi, że ja sam wszystko załatwię, póty mamy lekcję pokory. Pewnie każdy z nas, albo większość z nas pamięta, jak tam na początku swojej przynależności do Kościoła, tej świadomej, spowiedź, pierwsza komunia, tamte czasy dawne, dawne, że była taka pokusa, że no znowu zrobiłem ten sam grzech, to ja teraz nie pójdę do spowiedzi, ja się poprawię, jak już będę tak dokładnie dobry, no to wówczas pójdę się wyspowiadać. To jest pokusa szatana, że ja swoimi siłami stanę się dobry, a potem pójdę do spowiedzi. Spowiedź jest po to, by odzyskać siły do czynienia dobra. Jest tam wsparcie łaską sakramentalną. Tak czy inaczej, każdy powinien tęsknić do takiej pełnej swojej wolności, takiej, w której on zawsze może wybrać dobro i zawsze odrzucić zło. Problem polega na tym, że dzisiejszy świat tak ogłupił ludzi, tak zawładnął jakimiś koszmarnymi pomysłami na szczęście, przez zabawę, przez przyjemności, że ludzie w ogóle nie chcą zmierzać do własnej wolności wewnętrznej, która jest w ogóle podstawą szczęścia, bo jest podstawą miłości. Jak ktoś siebie posiada, to może siebie dać. A powiedzieliśmy już wcześniej, że szczęście jest jedynym źródłem miłości. Więc może dać siebie tylko ten, który siebie posiada. Inaczej mówiąc, ten, który siebie posiada w stopniu ograniczonym, może siebie dać w stopniu ograniczonym, wobec tego jego miłość będzie karłowata, jego miłość będzie marna, prawda? A więc każdy, kto marzy o pełnym szczęściu, powinien marzyć o pełnej miłości. Ludzie tego nie rozumieją. A żeby marzyć o pełnej miłości, to powinien marzyć o pełnej wolności, bo taka jest konsekwencja prosta. I teraz to, że nie wszyscy marzą o tej pełnej wolności, to może zilustruję prostym przykładem. Odpisuję na setki listów w internecie, maili. Tak? Pisze młoda dziewczyna, 23 lata, pamiętam. Pisze tak. 3 miesiące przed ślubem narzeczony przyznał się do pornografii i samogwałtu. Mi się grunt spod nóg usunął, mi się świat skończył. Nie wiedziałem, nie mogłem sobie miejsca znaleźć, nie wiedziałem, co z sobą robić. Ale w końcu pozbierałem myśl, mówię, no przecież są terapie, ludzie wychodzą z najgorszych uzależnień, kochamy się, jesteśmy wierzący, wygramy. I mówię do niego, słuchaj, ty idziesz na terapię, ja się modlę, wygramy, nasza miłość zwycięży. A on mi na to odpowiada, jest jaka terapia, ja to lubię. No już kompletnie ją zamurowało. Poszła do jego rodziców na rozmowę. Co musiała przeżyć dziewczyna młoda jeszcze przed ślubem, pójść do teściów przyszłych na rozmowę w tak delikatnej sprawie, to możemy sobie tylko mgliście wyobrażać. I co usłyszała od teściów? No przecież wszyscy to robią. Poszła do swoich rodziców. Już kompletnie załamana. I usłyszała od rodziców, no co ty chcesz być starą panną? I ona pisze do mnie i ja widzę te łzy na klawiaturze. Panie Jacku, czy ja zwariowałam, czy świat wokół nas zwariował? Tak, świat wokół nas zwariował. Ludzie zawsze upadali, upadają i będą upadać. Ale czym innym jest upadek, a czym innym jest uznanie, że upadek jest normą, że ja to lubię.
I to dzisiaj się to tak stało, że są ludzie, którzy piją, pijają się, są alkoholikami. Mówią, piję, bo lubię. Inni mówią, ćpam, bo lubię. Inni jeszcze mówią, ja się zabawiam seksualnie, bo jestem wolny i nikt mi nie może tego zabronić. Gdybyśmy tak zastosowali słownictwo świętego Pawła, to byśmy tym ludziom odpowiedzieli, cymbał brzmiący jesteś. Jeśli nie masz w sobie miłości, nawet nie zmierzasz do tego, żebyś był zdolny do miłości, czyli nie zmierzasz do własnej dojrzałości, to jesteś cymbał brzmiący, który swoje przyjemności i słabości nazwał wolnością, nazwał miłością, nazwał szczęściem. A to nic wspólnego z obiektywną wolnością, miłością i szczęściem nie ma. Kochani, nie wystarczy osiągnąć tą wolność wewnętrzną, tą postulowaną tutaj, tą, o którą trzeba walczyć i modlić się tak naprawdę. To są te dwa narzędzia walki o własną wolność wewnętrzną. Nie wystarczy osiągnąć wolność. Trzeba tą osiągniętą wolnością, stanem posiadania siebie zadysponować, czyli przekierować siebie na jakąś drogę miłości. Najpowszechniejszą drogą miłości jest małżeństwo. Zresztą to małżeństwo w wymiarze relacji międzyludzkich daje największą szansę na szczęście. Ja to nazywam lawinę szczęścia daje małżeństwo, jeżeli jest przeżywane zgodnie z pomysłem Pana Boga, czyli według Jego przykazań. Wówczas mamy szczęście z najbliższej relacji, jaka może być między mężem i żoną, komunii osób, nazywa Jan Paweł II. Mamy szczęście płynące z relacji z dziećmi. I to nie tylko wtedy, kiedy są małe i rozkoszne, ale relacje również z dorosłymi dziećmi do końca życia, a potem z dziećmi naszych dzieci. Nie mówiąc o tym, że my dostaliśmy podwojoną liczbę dzieci, bo mieliśmy dwie dziewczyny i chłopaka, teraz mamy trzy dziewczyny i trzech chłopaków, tak, no bo mamy dwóch zięciów i jedną synową, prawda? Mamy dodatkowe dzieci, które też są źródłem szczęścia. I jak po Bożemu żyjemy, to tak się naprawdę dzieje. Potem nasze wnuki są źródłem szczęścia. Także to jest, tak jak mówię, lawina szczęścia płynie z małżeństwa, czyli małżeństwo jest najpowszechniejszą, że tak powiem, karierą. Ale jeżeli ktoś na przykład wybierze kapłaństwo, rezygnując z tej najbliższej więzi, jaka jest możliwa człowieka z człowiekiem, czyli z małżeństwa, ale stawia na najbliższą więź, jaka jest możliwa między człowiekiem a Bogiem. Bo mąż nie może mieć takiej bliskiej więzi z Bogiem jak kapłan, bo kapłan dotyka rękoma Chrystusa, sprowadza nas na ołtarz Chrystusa, w imieniu Chrystusa odpuszcza grzechy. No, to jest taka więź, której nie może mieć żaden mąż. Aż takiej, prawda? I teraz kapłan, który zbuduje tą wspaniałą więź z Bogiem, on oczywiście jest dla ludzi i on tym ludziom służy i tych ludzi do Boga przyciąga. A jak nie zbuduje tej więzi i będzie chciał szukać swojego uzasadnienia, swojego kapłaństwa jedynie w kontaktach z ludźmi i służenie ludziom, no to prędzej czy później zobaczy, że oni mają lepsze więzi niż ja. Ja nie mam żony, ja nie mam dzieci, a tamci mają, tak? Ale ty masz tą najgłębszą więź z Bogiem, prawda? Tak czy inaczej, człowiek ma wybrać drogę swojej miłości. Będąc wolnym, ma się swoją wolność sprezentować, czy to żonie, Z całym konsekwencją małżeństwa, czy Bogu w kapłaństwie. Oczywiście są ludzie, którzy się nie spotkają osoby, która by się nadawała do małżeństwa, są skazani, nie z wyboru, skazani na życie w samotności. No i oni też mają poprzez miłość realizować swoje szczęście, ale już nie będzie to miłość taka jak w małżeństwie, prawda? To będzie miłość przedszkolanki do przedszkolanki. Jakie kochane panienki są przedszkolankami w wielu przedszkolach, prawda? One tak matkują tym dzieciom, mają z tego mnóstwo szczęścia płynie z tego. Ale nie będzie miała tak bliskiej relacji z mężem, jeżeli nie wejdzie w małżeństwo. I teraz jeszcze w kilku słowach chciałem to powiedzieć. Ta miłość małżeńska osoby dojrzałej, jaka powinna być? No bo o tym mówimy, zmierzamy do tego najlepszego wzorca. Dwoje dojrzałych ludzi ślubuje sobie miłość do końca życia, są na tyle dojrzali, że panują nad sobą i tą miłość wypełnią do końca życia. Jaka ta miłość powinna być? To czytamy w nauce Kościoła. Powinna być ludzka. A więc nie tylko cielesna, nie tylko psychiczna, ale również duchowa. Czyli powinna przebiegać przez te trzy wymiary. Wspólnota ciał, wspólnota całego życia z tym związanego, wspólne jedzenie, spanie i tak dalej. A więc wspólna cały ten wymiar materialny życia, wspólna więź psychiczna najgłębsza, jaka może być między człowiekiem a człowiekiem, może być między mężem i żoną. I wspólna więź duchowa, łącznie z wspólnymi praktykami religijnymi, wspólną modlitwą. Oby tak było w tych małżeństwach dojrzałych ludzi, prawda? A więc ma być ludzka, obejmować całego człowieka. Ma być pełna, czyli ma obejmować wszystkie dziedziny życia. Tak, z takim smutkiem patrzę na małżeństwa, które podpisują intercyzę jeszcze dzień przed ślubem, bo córka wnosi mieszkanie w posagu, a jak się rozwiodą, to mieszkanie zostanie w rodzinie. Takie kalkulacje już na wypadek, jak coś nie pójdzie. My wchodzimy w małżeństwo na całość, nie ma, że nie pójdzie i jeżeli jesteśmy dojrzali, to na pewno pójdzie, jeżeli będziemy się trzymać Pana Boga, to na pewno, na pewno, na pewno będziemy razem do końca życia. Nie wolno sobie tych furtek zostawiać. Nie ma prawa mąż czy żona sobie rezerwować. Dobrze, wyjdę za ciebie, ale w piątek wieczorem wychodzę i nie pytasz dokąd. Nie! Nawet jakby tam bardzo szlachetne rzeczy robił w ten piątek wieczorem, to nie. Mamy dzielić całe życie wspólnie. To ma być pełna. Trzecia ma być wierna i wyłączna. To jest w miarę czytelne, tak? Czyli mamy wierność, tak jak ślubowaliśmy w ślubu, wierność prawdziwa. Nie tylko, że nie pójdę z inną kobietą do łóżka, tak? Tylko że w ogóle nie zdradzę żony nawet psychicznie, nie zwiążę się z kimś emocjonalnie, bo to będzie niszczyło nasze małżeństwo. Tak?
Wreszcie płodna. Płodna, czyli tak najbardziej podstawowe rozumienie płodności, to ta, która spłodzi dzieci, prawda? Ale nie wszystkie małżeństwa mogą mieć dzieci. Małżeństwo, które nie może mieć dzieci, też ma być płodne. Czy przez to, że adoptuje dzieci, czy przez jakąś działalność na rzecz rodzin, na rzecz rodzin wielodzietnych, jakieś tam matkowanie, jakieś ojcowanie, inne wymyślone. Ale ma być też płodna tym, że będąc dobrym małżeństwem apostołuje, nie ukrywa tego swojego szczęścia i przyciąga innych do tego świata wartości, w którym żyją. To jak pierwsi chrześcijanie. Zobaczcie, jak oni się kochają. I przychodzili do kościoła. Bo chcieli być tak szczęśliwi, jak tamci pierwsi chrześcijanie. Tak samo patrząc na małżonków, ludzie mówią, ja chcę tak samo. Podpatrzę ich, aha, oni chodzą do kościoła, oni stosują przykazania w życiu, oni tym, a tym się kierują. To ja będę tak samo, bo ja chcę być tak samo szczęśliwy. To jest bardzo najsilniejsza chyba forma apostolstwa własnym przykładem. Żeby ludzie zapragnęli być tak szczęśliwi jak ci. I zapomnieliśmy o pojęciu, które kiedyś było oczywiste, to jest powinność przekazywania życia. Tak, małżonkowie mają powinność przekazywania życia. Przekazanie życia dzieciom to nie powinien nie być kaprys. Teraz nie, bo podróż dookoła świata, teraz nie, bo się urządzamy, teraz nie, bo budujemy dom, teraz nie, bo jedziemy gdzieś tam, o może teraz. I nie, małżonkowie powinni być na służbie życia. Jeżeli decydują, że w jakimś czasie nie będą poczynać dzieci, czy już więcej nie będą poczynać, to w pewnym sensie nawet powinni się Panu Bogu tłumaczyć, Panie Boże, przepraszam, że teraz nie, ale sam widzisz, mamy takie warunki. Prawda? Zupełnie ta postawa poczucia powinności przekazywania znikła. Na koniec może słowo, żeby już nie było tak, że wszystko musi być tak idealne, że wobec tego ja na emeryturze mogę dopiero wyjść za mąż, czy się ożenić, no bo dopiero wtedy osiągnę dojrzałość. Nie. My mamy wejść w małżeństwo wstępnie dojrzali do małżeństwa, czyli wstępnie panować w elementarny sposób nad sobą, nad swoimi czynami, nad swoimi zachowaniami, nad swoim życiem, a przez całe życie małżeńskie do końca dojrzewać coraz bardziej do miłości i otwierać się na coraz głębszą miłość. Bo im będę bardziej dojrzały do miłości, tym moja miłość może być na wyższym poziomie. Że ten szczyt miłości powinien być w ostatnich dniach życia małżonków. I mamy stale do niego dorastać. Czego oczywiście życzę i wam, i sobie. I dziękuję za posłuchanie.